Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie z tej strony ReyKotka, a to jest kolejny odcinek Kociego Pudła. Dzisiaj zagramy sobie w Death Coming, czyli śmierć przychodzi albo śmierć nadchodzi, jak kto woli sobie tłumaczyć, tak sobie tłumaczy. Mam chwilkę, więc postanowiłam, że nagram dzisiaj dla was właśnie tę grę, bo wydaje mi się całkiem interesująca, gdyż w tej grze wcielamy się w rolę takiego przybocznego, mrocznego kosiarza, który właśnie za pomocą różnych przedmiotów dostępnych na świecie po prostu zabija ludzi. Im więcej ich zabijemy, tym lepiej dla nas, bo po prostu dostaniemy wyższą rangę za wykonanie danej misji. Tak więc, żeby nie przedłużać, to wejdźmy sobie do gry. Gra jest całkowicie po polsku, tak więc nie ma problemu, że niczego nie zrozumiecie, w tym też ja. <laughs> Tak więc od razu zagrajmy sobie, kochani, i zobaczę, czy to będzie jeden odcinek, czy jeszcze będę nagrywać więcej odcinków, jeżeli gra mi się spodoba, ale również i wam. Tak więc zaczynajmy. To be or not to be. Być albo nie być, oto jest pytanie. Jak widzicie, tutaj umieramy. Więc zapowiada się całkiem nieźle. Co się dzieje? Gdzie ja jestem? <laughs> Jaki słodki duszek. Czy ja nie żyję? Kim ona jest? Czemu płacze? O, jego dziewczyna pewnie. Witaj. Jestem kosiarzem. A ty faktycznie nie żyjesz. Ale jeżeli zechcesz, możesz powrócić do świata żywych. Jako mój asystent. No właśnie to jest to, o czym mówiłam. Że będziemy asystentem mrocznego kosiarza. Chyba nie mam wyboru. <laughs> Weź moją kosę. Świetnie. A teraz chodź, będziemy kosić duszę. <laughs> Nie wiem, czy mi się uda. No dobrze, więc będziemy musieli... Przejdziemy sobie przez tutaj samouczek, śmierć, błyskawiczny kurs. Kliknij, aby rozpocząć. Dobrze, to zaczynamy. Powiem krótko, żółtodziobie. Mam władzę nad tak zwanymi śmiertelnymi pułapkami, niebezpiecznymi przedmiotami, w których zawarta jest moc kosiarzy. Wystarczy lekki impuls i już możemy ładować duszę do worka. Mam nadzieję, że rozumiesz, o co chodzi. Spraw, żebyśmy byli z ciebie dumni. <laughs> Dobre. Znajdź na ekranie śmiertelne pułapki i kliknij je. No więc na pewno to jest tu.
Spiesz się powoli, koszenie to sztuka. Kliknij element ponownie w odpowiednim momencie, aby sprawić wypadek. Raczej spowodować pewnie było. Jeżeli nie wiesz, co zrobić, skorzystaj ze wskazówki. Spróbuj uruchomić wszystkie śmiertelne pułapki. Więc na pewno następna jest ta. No i oczywiście tutaj, dobra, to tego ziomka możemy się pozbyć. Tego też. To twój pierwszy raz, prawda? Wiesz co, dam ci robić swoje, ale szczególnie zależy mi na tych trzech ważnych duszyczkach. Powodzenia, chociaż wydaje się, że nie będzie ci potrzebne. Okej. Aha, czyli muszę od nowa. No dobra. Niebezpieczeństwo czai się wszędzie. Ona tak. Okej. Dało się. 4 na 4, no to super. Dobra robota, potworze. Jeżeli utkniesz, pamiętaj o wskazówkach, chociaż wydaje się, że morderczy instynkt ci nie brakuje. <laughs> Wiecie, ja już sobie wcześniej spróbowałam, jak się w to gra, więc mniej więcej wiem, o co chodzi. Jeżeli utkniesz, skorzystaj ze wskazówki. Naprzód. Aj, sorry, coś mi się tu włączyło. A, jakiś tam błąd. Akt pierwszy. Życie jest grą, a ty jesteś tylko trybikiem. No tak, gramy. O matko, ile tutaj ludów. Jakiś kosmita. Czołem inwazjo! <laughs> Ruszajmy do miasta. Twoim zadaniem jest przyspieszenie chwili zgonu tych, którzy nieco zbyt długo zabawili na tym padole. Do wyszukiwania celów służy oko kosiarza. Postaraj się nie narobić bałaganu. Okej. Widzicie, tutaj się znajdziemy. Tutaj jest jakiś ziomek, który... Aha, jest tutaj ten. <laughs> Zabiliśmy go. To stało się tak szybko. <laughs> Było nie podglądać kobiety w oknie. Jak widzicie, tutaj mamy... A, czekaj, wiecie, poszedł sobie. No, poleciał. Jak widzicie, tutaj mamy cele, które... O, właśnie, to jest... Twój los jest związany z losem zaznaczonych osób. Jeśli chcesz znów żyć, musisz zabić je wszystkie. Pamiętaj jednak, że to tylko kropla w morzu. Musisz wyrobić określoną normę. Więc widzicie, tutaj na górze mamy właśnie pasek, gdzie jest norma ludzi, których możemy zabić. A to są właśnie takie główne cele, których właśnie trzeba się pozbyć, moi drodzy. Tak więc no możemy się tutaj nieźle zabawić. Widzicie, tutaj na przykład są tancerki, tutaj mamy ul, więc jak rzucimy na nie pszczoły, to po prostu zabijamy ich więcej, nie? Wiecie, o co chodzi. <laughs> Tak samo tutaj, jak złożymy ten parasol, to wskoczą wszyscy do wody, a tutaj możemy tą pułapkę wziąć, zrobić i po prostu zabijemy większą ilość ludzi, tylko chciałabym, żeby wszyscy tam do tej wody weszli, no ale trudno. Kolejny cel zabity. Koniec z opalaniem. <laughs> Dobre. Więc no, zabiliśmy ich tutaj. Dobra, tutaj wiem, że coś z tym barbecue mogliśmy zrobić. On musi z tym wózkiem wrócić. Teraz wam jeszcze coś wytłumaczę, tylko... O. <gasps> Nie poleciał ten wózek! O nie! Ale kicha. A chciałam i w barbecue rozwalić. To pięknie. Nie udało się. <laughs> Generalnie mamy 22 pułapki, z których możemy skorzystać. Ale wiecie co, ja sobie to zrestartuję, bo chcę wam właśnie pokazać dokładnie. A, pomijemy sobie... Kurde, znowu ten błąd jakiś, dobra. Chcę wam pokazać, o co mi chodziło dokładnie z tym barbecue, tylko najpierw sobie może zrobimy tak, żeby oni tam poszli pływać wszyscy. Mam nadzieję, że będą wszyscy w wodzie. Okej, wszyscy są w wodzie. Dobra, to pozbyliśmy się tego. Im więcej ludzi naraz zabijemy, tym lepiej, więc no, dla nas to jest też spoko. Gdzieś tutaj był ten zielony. Gdzie jest ten zielony? Jest tutaj. <laughs> Chodź tutaj, ziomek, chodź. No dobra, to go zabiliśmy. Więc tamtą ostatnią osobę, którą mamy zabić, zostawię sobie na koniec. A tak to, wiecie, pobawimy się tutaj troszkę. Chyba ten już sobie idzie. Mam jakąś antenę w ogóle. A, i to wyczyści, patrzcie. Ale jaja. Tego to nie wiedziałam. Ale nieźle. <laughs> No ja, dobra, spoko. To ty chcesz wziąć z barbecue? Sorry za te błędy, nie wiem, czemu one się tak ciągle pojawiają. Ja to ciągle z tym wózkiem niewidzialnym.
Chyba że muszę tą doniczkę rozwalić, zanim on tam, wiecie, podejdzie z tym barbecue czy coś. Nie wiem. Zobaczymy za chwilę. No chodź z tym barbecue. <gasps> Tutaj jakiś sos ma. Nie! A jest, udało się! Spalił ich jednak. <laughs> Ja się zastanawiałam, czy to się uda, czy się nie uda. Kurde, tutaj ziomek też chodzi jakiś. Ciekawe, czy on wróci. Wróci. Okej, dobra, to go zabijemy od razu. Nie no, zabawna jest ta gra, powiem wam. Tak samo tego ziomka możemy... Misja wykonana, praca po godzinach da ci więcej doświadczenia, ale oczywiście w każdej chwili możesz przejść do następnego. Będę czekać na ciebie z boku. Przyjdź do mnie, kiedy postanowisz opuścić to miejsce. No okej, ale jeszcze mam jeden cel do zgarnięcia, więc wiesz. Więc wolę się tutaj pobawić, nie? <laughs> Bo tutaj mamy tą ziomkównę, no i nie wiem w sumie, co mam za bardzo z nią zrobić, ale może jak zwalimy tą kosiarkę? Okej, i będzie tędy szła. Puf! <laughs> Zabiłam ją. Tak łatwo zapomnieć, co jest naprawdę ważne w życiu. <laughs> Nie no, ta gra jest super, naprawdę. Przyjemnie się w nią gra. Dobra, pieska wkurzymy. Co jest? No tak, piesek cię wziął, zabił. <gasps> Nie zabiło ją? Dlaczego? O nie. Dlaczego? Ja się tak nie bawię. Mam jakąś lodziarnię. O, dzieci przyjdą na lody, tak? Czy ktoś jeszcze idzie? Chodź, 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 trzecia osoba, chodź. Ej, no chodźcie wszystkie na raz. A nie tak, że ten. Lubi ławkę znajdującą się dwie ulice dalej. Kurde, nie wyszło mi coś, no ale to nie szkodzi. Jakaś gazeta to nie. Śmietnik też nic nie mogę zrobić. O, tutaj mogę <laughs> sprawić, że to spadnie na kogoś, tak samo tutaj. Widzicie, przechodniów też można rozwalić. Tutaj światłami mogę coś zrobić. Oni będą przechodzić. Chociaż jedną osobę zabiłam, no ale no. No słaby wynik trochę, nie?
Dobra, mam 42 osoby. Tutaj możesz spaść. Tu się znajduje kula i jego się potoczy. Więc mamy następną osobę. <laughs> O Boże. Tutaj chodzą ludzie też, nie? Ale no. Tu jest na pewno pułapka, to wiem. Chodź, moja ofiaro. Ups. <laughs> O, kokosy mogą spaść też. Już mam 47 na srebro. Tutaj będzie szła osoba. Czy kolejną osobę już zabiliśmy? Tutaj też mamy jedno przejście, nie? Ale oni w ogóle stoją sobie w miejscu, nie wiem czemu, czy się zbagowali, czy o co chodzi. Co tu jeszcze mogę zrobić? Światła mogę teoretycznie zepsuć. Wiecie, jak wszystkich nie zabiję, to nic się nie stanie, nie? Ale... Tylko, że po prostu chciałabym, wiecie, pokazać wam. Czemu oni tak stoją w ogóle? No, zacięli się. Przed przejściem przez ulicę Joanna zawsze sprawdza, jakie jest światło. A ty? Karol uwielbia kolej zakupy. A widzicie, tu są wskazówki, nie? Ale no oni się tutaj zbagowali, więc ja tutaj nic nie zrobię. Są wskazówki na temat ludzi, którzy właśnie tutaj sobie spacerują i dzięki temu też możemy po prostu wiedzieć, ciocia Wagulska jest odlukiem, ale lubi patrzeć na tańczące osoby. A ty? A ty tutaj spadniesz. <gasps> Nie spadniesz, to cię tutaj prąd popieści. <laughs> Już nie ma tańczących osób, więc wiesz. Odkryliśmy 20 na 22 możliwe sposoby na zabijanie. To co jeszcze? Czym ja mogę tutaj jeszcze zabić? To nie, to nie, to nie. To już wyklikałam. Samochodem. A tu jeszcze jest jedno, no dobra. Jeszcze jedno zostało. Obrazy nie. To nic, nic z tych rzeczy. Czym jeszcze mogę tu zabić ludzi? Bo to już było. Już nie mogę tych? Nie. Tylko raz mogę to UFO przyzwać, na to wychodzi.
To jak ja jeszcze mogę tych ludzi zabić? No nie wiem, kurczę. Wydawało mi się, że wszystko wyczerpałam. Przynajmniej w teorii. Przepraszam za mojego kota, ale no. Bierze tam i ten. Ci się zbagowali na 100%. Nie ma co nawet tutaj kombinować. Ale dobra. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał, mimo że taki króciutki. No ale wiecie, chciałam wam po prostu pokazać tę grę. Jeżeli będziecie chcieli, żebym, wiecie, nagrała jeszcze jeden odcinek i przeszła do następnego etapu gry, to dajcie mi znać, bo ja bardzo chętnie jeszcze nagram taki odcinek. A tutaj obraz był! <laughs> Tak chodzę i klikam, to już wiem. Dobra, to przynajmniej na przyszłość już wiem. No ale dobra, to potem wtedy musimy, wiecie, podejść tutaj dalej. Zresztą możemy sobie kliknąć. Chodź tutaj, zobaczymy sobie dalej. Przejdźmy sobie dalej, pokażę wam. Jak mi się tutaj odbaguje, dobra. Macie tutaj wyniki innych ludzi. No ja to tam mam słaby wynik, no ale nieważne, prawie tam gdzieś tam na samym dole 4,6, ja nawet nie mam. <laughs> Więc no, jak widzicie, tak to wygląda. Że zabiliśmy tych 51 ludzi na 58. Więc no, przejdźmy sobie dalej do następnej mapy. Więc wam powiem, świat potrzebuje miłości i pokoju. Więc sobie zobaczę. Przepraszam za kota w tle. Nie wszystkie wypadki są proste. Czasami trzeba wykazać się kreatywnością, tak jak ten facet. Kuszące, nie? Mam tutaj ten. Ludzie potrafią być czasem zaskakująco pracowici. Ta pułapka jest pod stałym nadzorem strażnika. Najpierw musisz go wyeliminować. A, widzicie, tak to wygląda. Dobra, ale wiecie co, zostawimy sobie to może następny raz. Chyba że najpierw go pokonamy. Jak myślicie? Dobra, zostanę jednak. Dobra, udało się go zlikwidować. Dobra robota, a teraz obróć zawór. Okej. <laughs> Nieźle. Kosia się cieszy. Niepokojąco dobrze ci idzie. Trzymaj rękę na widoku. Dobra, moi drodzy, ale tutaj mieliśmy tylko taki wstęp do następnej mapy. Więc wiecie co, zostawimy sobie to następny raz. Jak będziecie chcieli, żebym nagrała kolejny odcinek, to oczywiście to zrobię, więc w takim razie dzięki wam wielkie za oglądanie i do usłyszenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło i pa pa!